A teraz przypomnijmy sobie tradycyjny zwyczaj skubania gęsi. Opowiedzą nam o tym pani Małgorzata Siwiec, pani Aniela Górna i pani Jadwiga Cepiel.
Tak nie razy w roku się szkubało.
Dwa razy w roku, trzeci raz przy biciu, pod pachę.
Dwa razy się podkubowało. Ale
Ale ładny masz głos, piękny, popraw.
Ojej. Dopada.
Ślimy rosa i Kaczki się, gęsi się skubie dwa razy, to się podskubuje. Jak one nie mają krwi, to wtedy się podskubuje, po tej pierze tak to same wylatują. Potem dwa razy tak trzeba, raz w czerwcu, drugi raz w sierpniu. A potem już na świętego Marcina gęsi się zabija, no i, i, i skubie się ich i to jest, pierze są potem oj na pierzynę. Z gęsi pie, to są przeważnie, e, się robi kołdry pierzy, po, pierzynę. A z kaczogęsi to są tak samo pierze dobre, to się robi poduszki.
Dwa kilo pierzy na jedną poduszkę, a cztery kilo na pierzynę trzeba było. To dużo. A jak nas było pięć dziewcząt, ile trzeba było pierzyn naszkubać?
Ja powiem tak, że każda matka, która się stara o swoje dzieci, a zwłaszcza córki, gdy miała, to robiła im wyprawy ślubne. Obowiązkowo to była pierzyna i dwie poduszki.
No.
Nigdy jedna, bo by się zięć obraził niestety. I po prostu był to taki szacunek w stosunku do młodych.
I, i ten, bardzo dobrze się śpi, porobione kołdra, bo jak pierzyna jest, to się zbija. Mhm. Ta, te pierze się zbijają w jedno miejsce, a teraz przeszywamy i same sobie robimy takie kołdry i pod tym się bardzo dobrze śpi. Wypiera się w lecie, jak jest pogoda piękna, wypieremy to i potem wieszamy na polu. I pani mówi elegancko, tak pachnie, że nie.
Dawniej to przy, na Kamieńcach, to koło rzeki najwięcej tych stada gęsi było, koło każdego domu. Bo, no bo się pasły i na, na rzece kąpały.
<laughs> Gęś, gęś daje głos. Pierze to miały mniejszą wartość, natomiast dużą wartość miał puch. I jak się robiło poduszki, robiło się poduszki puchowe, ponieważ one były leciusieńkie. Pierze to jest to, co góra, to jest okrywowle, natomiast puch, tak jak tu widać, po prostu na skubie jest przy samej skórze. Widzi pan?
Jeszcze, no, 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 jeszcze.
O, piórko to ma kłącz taki, widzi pan?
Aha.
A, a, pie, a puch to nie ma kłącza.
A puch to jest puch, popatrz pan jak leci. O, to się nazywa puch.